Odmiana karakana gotowa do wzmocnienia.
Tak? Odważnie.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Mów, czego chcesz. Streszczaj się. Zamieniam się w słuch. Moje poszukiwania trwają. Jest twoja królowa słucha. Mów. Co masz zabić? O co chodzi?
Powij więcej nadrządców. Za mało minerałów.
Potrzebuję odpowiedzi.
Zergi gromadzą siły do ataku na południowym zachodzie. Rozpalcie ostrza, wojownicy!
Streszczaj się. Mów, czego chcesz. Jestem rojem. Co masz za... O co chodzi? Moje poszukiwania trwają. Mów. Zaszłam tak daleko. Odważnie. Twoja królowa słucha. Potrzebuję odpowiedzi.
Powij więcej nadrządców. Za mało minerałów.
Jestem rojem. Moje poszukiwania trwają. Co masz zabić jutro, zabij dziś.
Atakują naszą bazę. Nasze wojska są atakowane.
Mów.
Za mało minerałów. Atakują naszą bazę.
Odważnie. Mów, czego chcesz.
Kolejny szczep zergów szykuje się do ataku w ulu na północnym zachodzie.
Twoja królowa. Mów. Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Od tak? Streszczaj się. Zamieniam się w słuch. Moje poszukiwania trwają.
Nasze wojska są atakowane.
O co chodzi? Potrzebuję odpowiedzi. Co masz zabić jutro?
Za mało energii.
Zabij dziś. Mów, czego chcesz. Mów. Zamieniam się w słuch. Tak?
Atakują naszą bazę.
Mów, czego chcesz. Co masz zabić? Streszczaj się.
Nasze wojska są atakowane.
Zaczyna się walka.
Our observers are reporting a vast number of Zerg have poured onto Shakuras.
Mów. Co masz zabić jutro? Zabij dziś. O co chodzi? Twoja królowa. Tak?
Atakują naszą bazę.
Streszczaj się.
Nasze wojska są atakowane.
Our observers are reporting a vast number of Zerg have poured onto Shakuras.
Atakują naszą bazę.
O co chodzi? Co masz zabić jutro?
Atakują naszą bazę.
Zabij dziś. Zaszłam tak daleko.
Powij więcej nadrządców. Mutacja zakończona. Za mało minerałów.
Streszczaj się.
Zergi zbliżają się do świątyni południowo-wschodnim podejściem.
Za mało minerałów.
Mów. Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Zamieniam się w słuch. Mów, czego chcesz. Twoja królowa słucha.
Za mało minerałów.
Zaczyna się walka.
To niewykonalne.
Jestem rojem. Odważnie. Zaszłam tak daleko. Czeka cię śmierć.
Atakują naszą bazę. Atakują naszą bazę.
Zamieniam się w słuch.
Gotowe. Kamienie zenitu zostały zniszczone. Gdy skończysz zadanie, będzie można przeciążyć świątynię.
O co?
Powij więcej nadrządców. Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Potrzebuję odpowiedzi. Streszczaj się. Moje poszukiwania trwają.
Tak? Mów. Co masz zabić jutro? Zamieniam się w słuch. Twoja królowa słucha. Jestem rojem.
Atakują naszą bazę.
Żadnej litości. Co masz zabić jutro? Zabij tak? Moje poszukiwania trwają. Zamieniam się w słuch.
Ciekawe. Nad teren świątyni ściągają nadrządcy.
Zabij wszystkich.
Mów, czego chcesz.
Za mało minerałów.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Moje poszukiwania trwają. Potrzebuję odpowiedzi. Jestem.
Odczyty wskazują, że na Shakuras znajduje się niemal pół miliarda zergów. Wszystkie kierują się na świątynię.
Mam już połowę.
Tak?
Atakują naszą bazę. Nasze wojska są atakowane.
Mów. O co chodzi? Twoja królowa słucha. Mów, czego chcesz. Zamieniam się. Streszczaj się.
Atakują naszą bazę.
Jestem rojem. Zaszłam tak daleko. Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Wojownicy, zachowajcie czujność. Zergi atakują świątynię z trzech stron jednocześnie.
Tak?
Za mało minerałów. Atakują naszą bazę.
Mów. Mów, czego chcesz. Zaszłam tak daleko. Tak?
Atakują naszą bazę.
Mów.
Za mało minerałów.
Tak? Jestem rojem. O co chodzi?
Za mało minerałów.
Mojego pana pada na wasz mroczny świat.
Za mało minerałów.
Bądźcie czujni, zbliża się hybryda.
Mutacja zakończona.
Rojem.
Za mało minerałów.
Potrzebuję odpowiedzi. Zaszłam tak daleko. Co masz zabić jutro, zabij dziś.
Za mało minerałów.
Streszczaj się. O co chodzi? Mów, czego chcesz.
Atakują naszą bazę. Za mało. Atakują naszą bazę.
Nasze wojska są atakowane. Jestem rojem. Potrzebuję odpowiedzi. Twoja królowa słucha.
To niewykonalne. Za mało minerałów.
Zaszłam tak daleko. Streszczaj się.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
I... I have never borne witness to so many Zerg. Was this the threat my mother once faced?
Tego nie wiem.
Atakują naszą bazę.
Twoja królowa słucha.
Atakują naszą bazę.
Zamieniam się w słuch. Jestem mów.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Co masz zabić jutro, zabij dziś. Streszczaj się.
Powij więcej nadrządców. Atakują naszą bazę.
Odważnie. Co masz zabić jutro, zabij dziś. Mów, czego chcesz. Zaszłam tak daleko.
Atakują naszą bazę.
Jestem rojem.
Nasze wojska są atakowane. To niewykonalne. Niemożliwe. Osiągnięto limit zaopatrzenia. Atakują naszą bazę. Niemożliwe. Osiągnięto limit zaopatrzenia.
Jeszcze chwila. Walczcie ze wszystkich sił.
Atakują naszą bazę.
Wróciła.
Musisz to postawić na biomasie.
Atakują naszą bazę.
Zaczyna się walka.
Atakowane. Atakują naszą bazę.
Mów, czego chcesz. Odważnie.
Atakują naszą bazę.
Twoja królowa.
Atakują naszą bazę. Za mało minerałów.
Moje poszukiwania. Mów, czego chcesz. Streszczaj się. Mów. O co chodzi?
Atakują naszą bazę.
Odważnie. Co masz zabić jutro?
Nasze wojska są atakowane.
Zabij dziś. Streszczaj się. Zaszłam tak daleko.
Naszą bazę.
Jestem rojem. Zaszłam tak daleko, że...
Są atakowane. Atakują naszą bazę. Nasze wojska są atakowane. Nasze robotnice są atakowane. Nasze wojska są atakowane. Nasze wojska są atakowane. Atakują naszą bazę. Atakują naszą bazę.
Jesteśmy niezliczeni.
Mamy sojusznika.
Bronić celu do ostatniej kropli krwi.
Kierujemy cel. Zergi chcą przebić się do świątyni.
Roju, broń mnie, a ja się tym zajmę.